Marcin Szafrański, witam Państwa. Przyłapaliście nas razem z Amelią Siudą. Siedzimy sobie przy kawie. Mamy oczywiście przed sobą najnowsze wydanie Przeglądu Konińskiego. Przeczytałaś już wszystko?
Przeczytałam od deski do deski, piątek, sobota, niedziela, w korekcie pracuję, więc czytam wszystkie artykuły. Mam nadzieję, że żaden błąd się nie wkradł. <laughs> Liczę na to. Tak, i mam wrażenie, że bardzo dużo tematów ważnych poruszyliśmy w tym tygodniu. Pierwsza strona jest naprawdę bogata. No i między innymi piszemy o tym, że doktor Winkler, ordynator neurochirurgii, dostał wypowiedzenie od dyrektora szpitala.
Tajemnicze zwolnienie, bo do końca nie wiadomo, dlaczego to się stało. Ze szpitala nie ma jakichś oficjalnych komunikatów.
Mhm.
Lakoniczne są bardzo odpowiedzi, dlaczego doktor Winkler stracił pracę.
Mhm. No i sam właśnie doktor nie dostał uzasadnienia, dlaczego otrzymał to wypowiedzenie, a warto zaznaczyć, że wraz z nim wypowiedzenie złożyło kilkoro lekarzy z tego oddziału, z neurochirurgii, więc no, oni będą pracować do końca lutego. Zobaczymy, co będzie później. Sytuacja jest przykra, tajemnicza, jak powiedziałeś, no i nie, wi- nie wiadomo, jak będzie funkcjonował cały oddział później.
No i tak. No właśnie, to jest niepokojące dla samych pacjentów, no bo pytanie, czy tak zaraz znajdzie się tylu lekarzy, którzy będą chcieli na tej neurochirurgii pracować.
Mhm. No i tylu dobrych specjalistów, to byli wspaniali specjaliści, także no, zobaczymy.
No zobaczymy. No tutaj na razie wielka nie wiadomo, co z neurochirurgią.
Mhm.
Więcej już wiemy o programie pięćset plus na dziecko.
Mhm.
No w Koninie ma być kilka punktów, w których będą przyjmowane wnioski.
Mhm.
Gdzie konkretnie, no to też jeszcze tajemnica. No też tajemnicą wielką jest na razie ostateczny kształt tej ustawy, bo ustawy na razie nie ma. Podobno ma być do końca lutego i tego trzymają się urzędnicy.
Mhm. Także też wiele kwestii tutaj w tym zakresie też jest owianych tajemnicą. Nie wiadomo, kto dostanie te pięćset złotych, prawda? No ale całe rzesze urzędników zostaną tak powołane. siedem tysięcy w skali kraju chyba, tak? Urzędników zostanie, więc...
No jakaś grupa będzie też oczywiście zatrudniona w Koninie i w naszym regionie, no bo tych urzędników będzie musiało przy, przybyć, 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 żeby, żeby zasilić szeregi MOPR-u, bo głównie to właśnie MOPR będzie zajmował się w Koninie rozdysponowaniem tych środków.
Mm. No przybyć, tak.
Już teraz pracownicy MOPR-u apelują o to, żeby te rodziny, które spodziewają się, że mogą dostać te pieniądze, zakładały sobie konta, bo pieniądze nie będą, tak, bo pieniądze nie będą do ręki, tylko przelewem.
Tak, bo to jest wymagane. Mhm. Mhm. No także zapraszamy do lektury wszystkich tematów.
No my się z Amelią jeszcze, my się z Amelią jeszcze nie łapiemy na pięćset plus.
Nie tylko... Ale nie, my się nie łapiemy.
Że musimy poczekać, trochę to jeszcze potrwa, <laughs> ale no poczekamy, no mamy nadzieję, że program będzie jeszcze trochę trwał, więc, więc może w przyszłości liczymy na to.
Trochę to potrwa jeszcze. Liczymy na to.
To optymistycznie.
Tak, optymistycznie. No i przejdźmy do też optymistycznego tematu. Dziś są ostatki, więc ostatnia szansa, żeby zaszaleć w tegorocznym karnawale. A szalały na przykład trzy licea w tym tygodniu. Czwartek, piątek, sobota, trzy dni pod rząd. Odbywały się bale maturalne wszystkich konińskich liceów, także o, gdzieś tutaj nawet to jest udokumentowane, bardzo proszę.
Piękne zdjęcia, widać, że...
Impreza była podobno świetna, znaczy wszystkie trzy. No i my też może się dzisiaj wybierzemy, choć jutro praca, środek tygodnia, tak, trzeba wstać, tak, praca czeka.
Ale pewnie za długo, tak, bo jutro środa, no, poważny dzień, więc trzeba będzie wstać. No ale chociaż teraz możemy sobie usiąść trochę przy kawie, porozmawiać.
Albo w pracy coś zorganizujemy.
Może, kto wie.
Dokładnie.
To teraz, to teraz już wyłączamy kamerę, żeby...
Zachęcamy. Tak. I do lektury, i do imprezowania.
Do zobaczenia.
I lecimy imprezować. Do zobaczenia.